Szanowni Państwo, jest ze mną Piotr Orlow, który w ramach ostatniego 34. Międzynarodowego Festiwalu Młodych Laureatów Konkursów Muzycznych wystąpił z recitalem w gliwickiej Willi Caro. Piotr Orlow jest laureatem wielu konkursów muzycznych. Między innymi wystąpił w ostatnim Festiwalu Pianistyki Polskiej w Słupsku w ramach Estrady Młodych, której został laureatem. Z sukcesami także kończył swój udział w konkursach w Warszawie, w Görlitz, w Koszycach czy w Szafarni. Dzień dobry, Piotrze.
Witam serdecznie wszystkich.
Które z tych konkursowych wojaży wspominasz najlepiej?
No, niewątpliwie jest to konkurs Estrada Młodych w Słupsku, która miała miejsce rok temu. Niewątpliwie było to bardzo emocjonujące dla mnie wydarzenie, przed którym miałem okres bardzo wzmożonego ćwiczenia na wakacjach, które to wakacje przez to były zupełnie inne.
Czy muzyk może mieć w ogóle wakacje?
To znaczy tak, czas wolny jest wskazany też czasami, żeby odpocząć od instrumentu, aczkolwiek jest to niewątpliwie krótszy czas niż w przypadku takich zwykłych, powiedzmy, studentów, którzy nie zajmują się muzyką spoza muzycznej branży. W naszym przypadku jednak ten kontakt z instrumentem jest konieczny i o ile są dopuszczalne jakieś takie przerwy, żeby chwilę totalnie odpocząć, na przykład w jakichś górach, żeby nabrać troszeczkę tlenu, aczkolwiek trzeba potem wracać, ćwiczyć, być ciągle przy tym instrumencie.
I to bywa oczywiście trudne, żeby tak się zupełnie wyłączyć od muzyki, nawet jak się jedzie na dosłownie parę dni.
Oczywiście, bo jakby muzyka jest i w sercu moim, i w głowie. Często też jest tak, że podczas też takich właśnie wyjazdów gdzieś ta muzyka ciągle mi się kołacze w głowie w formie jakichś utworów, jakiegoś przemyśleń na temat danego dzieła, albo też na temat własnych jakichś fantazji muzycznych, które toczę w głowie, nie grając na instrumencie.
No bywa też tak, że na wyjeździe, jak tylko zobaczymy instrument, który jest wolny, no to mimo teoretycznej oczywiście przerwy i takiego resetu od razu siadamy, czy jak się zwiedza jakiś kościół, to od razu się sprawdza, czy może akurat są czynne organy, jest organista, który nas tam wpuści.
Oczywiście, dlatego że nawet podczas takiego wyjazdu pozamuzycznego, jednak jak spotykamy gdzieś jakiś instrument, to mamy od razu poczucie, że coś bliskiego nam jest w danym miejscu. Stąd to takie natychmiastowe wręcz zainteresowanie Wynikające po prostu z tego, że to jest bardzo bliska dla mnie i dla każdego muzyka powinna być bardzo bliska właśnie rzecz.
Czyli od tej drogi po prostu nie ma ucieczki. A jak wyglądała Twoja droga na festiwal w Słupsku? Słyszałem, że była długa.
Tak, oczywiście było to dużo ćwiczeń. Był to jeden z takich konkursów, do którego najbardziej tak przygotowywałem się ze świadomością rangi tego wydarzenia. Były też, no oczywiście praca też z panią profesor, która musiała mi zrobić parę zajęć na wakacjach ponad, że tak powiem, poza akademią, poza planem, poza rokiem akademickim.
No ale takie wydarzenia tego wymagają.
Oczywiście, ale było to wszystko w bardzo przyjemnej atmosferze, przebiegała ta praca też z panią profesor i też moja sama w domu, więc no to taki bardzo pozytywny czas był.
A czy w trakcie wyjazdu konkursowego koncentrujesz się tylko i wyłącznie na występie, czy znajdujesz też czas, żeby tak zaczerpnąć trochę ducha miasta, w którym jesteś?
To znaczy, no ja jestem akurat takim typem człowieka, który ciągle gdzieś tam o tej muzyce myśli, nawet w chwilach, kiedy nie ma tej muzyki, nie ma instrumentu. Więc oczywiście będąc w Słupsku, ciągle gdzieś myślami byłem przy tej, że tak powiem, przy tym wyjściu na scenę, przy tych utworach, które miałem okazję prezentować. No, więc ciągle ta muzyka była w głowie. Czy to też jak chodziłem po mieście, czy to jak miałem próby potem już jakieś ćwiczenia w jakichś salach takich. Pamiętam, że nawet w Słupsku miałem tą przyjemność grać na takim starym fortepianie w tamtejszym pałacu, zamku, więc otaczałem je piękne zabytki, a ja miałem okazję tam ćwiczyć, rozgrywać się przed głównym występem, który miał miejsce w Białym Spichlerzu Słupskim.
No, takie okoliczności do ćwiczenia bywają bardzo inspirujące.
Tak, bo to w ogóle ja jestem zdania, że sztuka z różnych dziedzin, jak się łączy ze sobą, to z tego wynikają tylko jeszcze lepsze doznania.
Jak się ćwiczy w takich wnętrzach, to często na ścianach mamy różne obrazy i nawet można trochę korespondować z nimi, grając, wydobywając konkretną barwę.
Tak, tak, tak. Jest to bardzo inspirujące. Domyślam się też, bo ja akurat przygotowywałem mnóstwo utworów, aczkolwiek bardzo lubię sobie w wolnych czasach trochę improwizować na fortepianie. Więc tym bardziej takie sale, nawet w których nie ma jakiegoś najwyższej klasy fortepianu, są bardzo inspirujące właśnie do takich fantazjowań, improwizowań, improwizacji w jakimś takim czasie poza ćwiczeniem.
A jeżeli już zeszliśmy na ten wątek improwizacji, to u Ciebie zaczęło się to dosyć wcześnie.
Mhm.
Pochodzisz z muzycznej rodziny i ta improwizacja chyba jest z Tobą od takiego wieku jednocyfrowego i to takiego bardzo niskiego <laughs> jednocyfrowego.
Tak. Tak, tak. Historia z improwizacją jest bardzo długa, ponieważ ja od najmłodszych lat, z tego co nawet pamiętam z opowieści, bo już sam nie pamiętam tych dziejów, jak miałem tam 2-3 lata, już na pierwszych koncertach taty, organisty, który improwizuje całe koncerty, byłem. Siedziałem na ławce, byłem zasłuchany w tworzone z głowy dźwięki. I tak po prostu było przez całe potem moje późniejsze życie. Obecność przy koncertach, przy tych organach, przy fortepianie, przy improwizacji. Improwizacja była jakby czymś dla mnie naturalnym, czego nie do końca trzeba było się uczyć, tylko czymś, co się czuje. Tylko po prostu ja na razie jestem bardzo skupiony na przygotowywaniu utworów wszystkich, bo to życie potem w szkole, teraz na studiach w Akademii Muzycznej zobowiązuje do dużej ilości, wielu godzin spędzonych przy instrumencie nad utworami. Aczkolwiek zobaczymy, kiedyś na pewno przyjdzie czas na to, żeby tą improwizację jakoś tak, żebym się otworzył z tą improwizacją na ludzi.
A czy miałeś takie możliwości w szkole, żeby tą sztukę improwizacji rozwijać, czy jednak odczuwałeś nacisk na to, żeby jednak ten repertuar, który mieścił się w programie nauczania, był rozwijany w większym stopniu?
Był na pewno duży nacisk na rozwój repertuaru, aczkolwiek ja też nie chciałem się afiszować z tą moją improwizacją. Ja raczej lubiałem sobie, zanim na przykład zacząłem ćwiczyć w sali ćwiczeniowej, chwilę sobie pograć i tak jak normalnie uczniowie rozgrywają się, powiedzmy, grając pasaże, gamy w różnych tonacjach, tak ja się lubiałem <laughs> rozgrywać właśnie grając swoje jakieś tam improwizacje. I na przykład jak sobie tak pograłem z pół godziny, to potem już sobie lubiałem zaczynać ćwiczyć już utwory wszystkie. Więc tak to u mnie wyglądało.
No tak. Szkołę ukończyłeś u dwóch wspaniałych pań profesor, pani profesor Marii Serafin i profesor Beaty Bilińskiej, u której kontynuujesz teraz studia w Katowickiej Akademii.
Mhm. Mhm.
Opowiedz proszę trochę o tych początkach u pani profesor Serafin.
Początki były bardzo ciekawe. Byłem jedną, pamiętam, jedną z nielicznych osób, które na egzaminie wstępnym już grało swoje utwory przygotowane w domu.
Ale twoje utwory napisane przez ciebie, czy...
Nie. Dwa utwory, z tego co pamiętam, to już tak za mgłą trochę wspomnienia, były nauczone jakichś tam kompozytorów, a jeden utwór to była taka progresja, którą sobie sam wymyśliłem, bez nut oczywiście, opierająca się powiedzmy na kole kwintowym, że sobie przechodziłem z jednej tonacji do drugiej. Taki utwór prawie cały mi się udało wykonać na egzaminie wstępnym. No i wtedy pani profesor Serafin, jakby zobaczywszy co zagrałem. Od razu powiedziała, że ona bardzo chce mnie uczyć. No i tak ta nasza początkowa współpraca się rozpoczęła.
No, jak usłyszałem koło kwintowe i zdawałeś pewnie do szkoły w wieku 6-7 lat, no to jest to imponujące.
Tak.
Teraz jak się wymaga znajomości koła kwintowego w piątej, szóstej klasie szkoły podstawowej muzycznej, okazuje się, że jest to czasem zbyt wiele.
Tak. Dla mnie zawsze ta wiedza teoretyczna przychodziła później niż to jakby poczucie wynikające z praktyki. Ja dużo wcześniej czułem na przykład wspominane koło kwintowe, natomiast czym ono jest, dowiedziałem się dopiero później. I tak de facto było z większością rzeczy, jeżeli chodzi o muzykę w moim przypadku. Najpierw czułem pewne sprawy, a dopiero potem przychodziło analizowanie i taki teoretyczny pogląd na to wszystko.
No, ale łatwiej jest coś analizować, jeżeli już się ma to wcześniej w palcach. A powiedz mi, jak wyglądały początki samej nauki? Bo przecież uczyłeś się wcześniej w domu trochę, a pewnie nie trochę, tylko dużo.
Mhm.
I trafiłeś do pani profesor Serafin i na pewno jako młody chłopak odczuwałeś, że pewne sposoby nauczania są inne. I być może rodził się w tobie jakiś taki bunt. Tutaj w domu rodzice mnie uczyli w ten sposób, a tutaj pani wymaga czegoś innego. Czy miałeś jakiś taki moment kryzysu na samym początku?
Na samym początku nie. W tych moich początkach nauczania przede wszystkim pani profesor owszem uczyła mnie w szkole, natomiast zawsze to było tak, że razem z tatą też pracowałem nad pewnymi technicznymi rzeczami. I wręcz to tak wyglądało, że tata przychodził na lekcję do Bytomia, do szkoły i razem z panią profesor graliśmy utwory. Pani profesor coś mówiła, co by chciała zmienić, potem tata coś jeszcze ewentualnie w jakichś technicznych sprawach doradzał, co tu można zrobić. I taka współpraca była rzeczywiście przez większość czasu, jak się uczyłem w Bytomiu u pani profesor Serafin.
Jak u ciebie się kształtowała miłość do instrumentów klawiszowych? Czy w równym stopniu od początku pokochałeś organy i fortepian, czy jednak raczej na początku ciągnęło cię do fortepianu, a później te organy jakoś się pojawiły?
Niewątpliwie było tak, że moja miłość w 100% w niemal całym dzieciństwie należała do organów. Zresztą ja, rozpoczynając naukę w Bytomiu, miałem też na celu po pierwszym stopniu zacząć naukę gry na organach w drugim stopniu. Oczywiście plany wyszły inaczej, ich realizacja, niż zakładałem na początku, aczkolwiek rzeczywiście te organy zawsze gdzieś były w moim sercu.
Bardzo lubiałem też projektować instrumenty. Mam całe zeszyty w domu gdzieś tam schowane w szafach, wypełnione projektami organów, prospektami, jakimiś grafikami tego, jak one będą brzmieć, jakimiś wyobrażeniami.
A czy pomagałeś ojcu w tym zakresie?
Po części tak, dlatego że często jak tata na przykład pracował, prowadził prace renowacyjne jakiegoś instrumentu, to ja często mu pomagałem. Pomagałem mu przy strojeniu instrumentu, bo wiadomo, że do strojenia organów trzeba dwóch ludzi. Pierwszy człowiek siedzi w instrumencie tam nad piszczałkami i majstruje, a drugi człowiek musi siedzieć przy kontuarze, przy stole gry, naciskać dźwięki, które dopiero odpowiadają konkretnym piszczałkom. Więc bardzo często brałem w tym udział. Z tego co wiem, miałem bardzo dobrą kondycję, bo to często były <clears throat> nocne posiedzenia do jakichś tam godzin <clears throat> czwartej, piątej nad ranem często. Więc no, te organy to była bardzo i nadal jest bardzo wyjątkowa rzecz w moim życiu. Natomiast ten fortepian on się tak pojawił dopiero z czasem. Ta taka miłość i to takie podjęcie decyzji, że jednak idę w fortepian, jeżeli chodzi o nauczanie. No i tak zostało już, bo teraz też studiuję fortepian. Ale kto wie, jak kończę studia, to zobaczymy, czy nie przyjdzie czas jeszcze, żeby troszeczkę poświęcić czasu organom.
Miłość do organów, miłość do fortepianu i miłość do improwizacji, o której już powiedzieliśmy, którą też wyniosłeś z domu, i miłość do kompozycji, która się wywodzi z improwizacji oczywiście.
Mhm.
Powiedz mi, jakie formy najbardziej lubisz komponować i na jakie instrumenty?
Z tą kompozycją jest u mnie taki troszeczkę temat świeży. Z jednej strony świeży, a z drugiej strony bardzo dawny już, dlatego że pamiętam, że już w wieku tam w pierwszych klas szkoły podstawowej miałem tam jakieś swoje pierwsze kompozycje, proste oczywiście, jakieś takie preludia, miałem pomysł, żeby napisać preludia w wszystkich tonacjach. Oczywiście to nie.
Ktoś inny już też wcześniej wpadł na ten pomysł, ale można to zrobić po swojemu.
Tak. Oczywiście. Natomiast to były takie pierwsze próby, też na przykład opracowywanie jakichś tam pieśni kościelnych, harmonizacje. Wszystko wynikające po części też z improwizacji. To, co lubiałem siadać, improwizować, jakoś sobie harmonizować, potem próbowałem sobie zapisywać. Natomiast ten stan rzeczy oczywiście trwał na początku, potem trochę to zostawiłem, bo przyszła szkoła, nowe obowiązki, dużo repertuaru na fortepianie do ćwiczenia. I tak właściwie do tej kompozycji wróciłem tak z rok temu, ponieważ odkryłem dobrodziejstwo komputerowych programów do edycji nut.
Zacząłem pisać głównie na fortepian, czyli jakby na instrumencie, który najbardziej znam z własnego doświadczenia, plus oczywiście jakieś takie próby na organy też mam jakby w życiorysie. No i tak ta kompozycja rzeczywiście jest takim rodzajem hobby u mnie, czyli powiedzmy jak nie mam jakiegoś napiętego czasu pod względem jakichś uwarunkowań koncertowo-konkursowych, to często sobie lubię właśnie siadać, coś komponować własnego. Ostatnimi moimi, że tak powiem, utworami są na przykład takie wariacje na fortepian, parunastominutowe, poemat fortepianowy, takie większe formy.
A jakbyś miał określić styl tych utworów, kim najbardziej się inspirujesz?
W moim przypadku ja mam takie dwie rzeczy, które mnie zawsze najbardziej inspirowały w muzyce. Pierwsza rzecz to jest polifonia, która wywodzi się oczywiście chyba z najwybitniejszego kompozytora naszych czasów, wszystkich czasów, Jana Sebastiana Bacha, ale też potem utwory Maxa Regera organowe, które bardzo są skomplikowane, bardzo zaawansowana polifonia, to jest taka pierwsze ogniwo. Natomiast druga to jest język muzyczny późnego romantyzmu, czyli oczywiście mamy tutaj Rachmaninowa, Skriabina, kompozytorów rosyjskich, oczywiście Chopin też, bo Chopin to taka moja też miłość muzyczna. Więc taki właśnie styl schyłku właśnie XX wieku, taki właśnie neoromantyzm zaawansowany z dodatkami polifonii.
Wielu kompozytorów miało problem, kompozytorów pianistów miało w swojej twórczości w życiu problemy, żeby połączyć te dwie działki i pianistykę na najwyższym poziomie i komponowanie jednak, więc na pewno jest to niełatwe zadanie, ale życzę, żebyś umiał to zrobić w późniejszej twórczości.
Tak. Oczywiście u mnie ta kompozycja rzeczywiście przebiega jako takie raczej hobby, czyli ja się absolutnie nie nastawiam na to, że muszę coś napisać, tylko to raczej wypływa z takiej jakiejś inicjatywy własnej, na przykład czuję, że a tak powinienem coś zrobić. Wtedy siadam, zaczynam pisać utwór, nawet nie wiem, jak on będzie potem wyglądać w późniejszych jego fazach. Potem przy jakimś wolnym czasie dopisuję kolejne takty, kolejne strony i potem nagle okazuje się, że jest utwór napisany duży.
Na pewno doskonałe posługiwanie się różnymi instrumentami klawiszowymi sprawia, że od razu możesz sprawdzić, jak coś brzmi. Nie każdy kompozytor ma taką możliwość, także tutaj jest Twoja duża przewaga.
Tak, to jest bardzo duży komfort, dlatego też na razie ograniczam się tylko w instrumentach klawiszowych, jeżeli chodzi o moje kompozycje, ponieważ nie czuję się na siłach, żeby nie znawszy innych instrumentów pisać coś dla nich.
Jedynym wyjątkiem jest sonata na skrzypce i fortepian, którą napisałem w trakcie pierwszego roku studiów, tutaj właśnie w Akademii, które pierwsze dwie części miałem okazję tu wykonać też ze skrzypaczką, z którą grałem właśnie na przedmiocie na kameralistyce. Więc już pierwsze, że tak powiem, prawykonanie jest spełnione w Akademii na egzaminie, pierwsze dwie części tej sonaty. Natomiast no, w przyszłości planuję po konkursie chopinowskim, który się odbywa no, po wakacjach następnego roku, rzeczywiście zabrać się lepiej troszeczkę za te moje kompozycje, żeby też coś wykonać, też w Akademii, prócz właśnie rzeczywiście utworów no, z kanonu pianistyki, mieć też w repertuarze swoje utwory.
A czy jak wykonujesz właśnie swoją twórczość, to czy towarzyszy ci rodzaj takiego innego artystycznego napięcia? Czy odczuwasz większą presję niż powiedzmy może wykonujesz swój utwór, a pomiędzy tym, a jak wykonujesz utwór Jana Sebastiana Bacha? Czy czujesz, że oczekiwania są trochę może większe od samego siebie?
To znaczy, no, na razie tylko raz miałem okazję wykonywać, więc podzielę się doświadczeniami właśnie z tego właśnie występu. Miałem rzeczywiście poczucie takiej większej ekscytacji, że jest to utwór, który jakby ludzie nie będą mnie krytykować za powiedzmy jakieś interpretacyjne błędy, bo jednak jest tutaj ta większa dowolność w wykonywaniu. Raczej presja jest nastawiona na to, jak ludzie odbiorą ten utwór w przypadku tego, czyli inny rodzaj jakby takiego nastawienia na wykonywanie tego. I raczej jak to ludzie odbiorą, co będą czuć, co powiedzą na ten temat, niż jakby takie czysto zawodowe, pianistyczne uwagi, które otrzymuję po każdym na przykład koncercie czy estradzie.
No, na pewno nie można po tego rodzaju występie stwierdzić, że wykonawca nie spełnił intencji kompozytora. To odpada akurat, <laughs> więc tu jesteśmy zawsze do przodu.
Otóż to.
Wróćmy do pianistyki i do Twojego koncertu, który odbył się w ramach festiwalu w Gliwicach, w Willi Caro.
Mhm.
Wykonałeś tam kompozycje między innymi Bacha, Scarlattiego, Liszta, Szymanowskiego, ale też oczywiście Chopina. Który z tych kompozytorów jest Ci najbliższy?
No niewątpliwie chyba nie zdziwi nikogo odpowiedź, że to jest Fryderyk Chopin, nasz kochany. Aczkolwiek miałem właśnie ciekawe też doznania odnośnie wykonywania mazurków Szymanowskiego. Pierwszy raz się zetknąłem z tą muzyką tego kompozytora i było to bardzo ciekawe przeżycie. Taka muzyka Niewątpliwie zupełnie inna niż wszystko, co znamy w świecie muzyki fortepianowej. Było to niewątpliwie bardzo ciekawe przeżycie wykonywać te mazurki i też w tej sali, na tym fortepianie, który może nie był najnowszym fortepianem z salonu dzisiejszych czasów, był to trochę starszy fortepian, ale przez to też on dodawał urokowi tych utworów, że moglibyśmy usłyszeć troszeczkę starsze brzmienie, może nawet trochę bliższe temu, które było aktualnie w czasach, kiedy te utwory powstawały. Więc było to bardzo, bardzo fajne przeżycie.
Być może takie brzmienia są bliższe też temu, co słyszeli piszący kompozytorzy. Niekoniecznie zawsze dysponowali oni nastrojonym Steinwayem <laughs> najlepszego modelu, więc może być w tym dużo, dużo racji, że to jest właśnie to brzmienie, które było w ich głowach, kiedy komponowali utwory.
Mhm. Tak, znaczy niewątpliwie tak było i też zauważyłem, że pewne problemy, z którymi się zmagamy na współczesnych instrumentach, odnośnie na przykład dynamiki instrumentu, tego jak potężne są dźwięki basowe w współczesnych fortepianach, w ogóle prawie nie istniały w tamtych czasach. Tamtejsze fortepiany były bardziej delikatne, nie miały takiej potęgi brzmienia. Pewne rzeczy o wiele łatwiej się wykonywało, były też czasami nawet lżejsze troszeczkę od współczesnych fortepianów. Więc pewne rzeczy, jak miałem próbę na tym instrumencie starym, stały się takie jasne od razu dla mnie. Dlaczego pewne utwory tak zostały napisane, czemu, jak to mogło brzmieć też w tamtych czasach. Zupełnie takie coś innego niż w przypadku współczesnych instrumentów, na których gram na co dzień.
No i to na pewno jest też bardzo inspirujące. A jakie są Twoje plany na przyszłość?
Ja zawsze mam taką zasadę w życiu, że nie planuję zbyt wiele, bo często jest tak, że coś tam sobie w głowie zaplanuję, a wyjdzie zupełnie inaczej w rzeczywistości niż mógłbym się tego spodziewać.
Ale w drogę trzeba jednak wyruszyć w jakimś kierunku, żeby móc skręcić.
Oczywiście, więc tak, więc tak tylko sobie wyznaczam takie cele w głowie, które są dla mnie najważniejsze. I niewątpliwie teraz tym celem jest konkurs Chopinowski, do którego spróbuję podejść. Wiadomo, że teraz te procedury przyjęcia uczestnika, zakwalifikowania go do konkursu są bardzo wymagające. Mamy teraz ten pierwszy etap wysyłki nagrań.
I masz duże wsparcie Twojej pani profesor Beaty Bilińskiej.
Tak. No, pani profesor Beata Bilińska to rzeczywiście jest jedna z takich najbliższych mi osób, jeżeli chodzi o właśnie ten zawodowy świat fortepianowy, muzyczny fortepianowy. Zaczęła mnie kształcić już od ósmej chyba klasy szkoły podstawowej. Jeszcze wtedy to była druga klasa gimnazjum w tych czasach.
I ta nasza współpraca rzeczywiście to było coś, co mi bardzo otworzyło oczy. Energia na zajęciach, taka pozytywna bardzo, nawet wszystko takie bardzo otwarte na różnego rodzaju też interpretacje, pracę bardzo dokładną nad poszczególnymi utworami. Samo to, że też jako uczeń miałem też okazję obcować ze studentami pani profesor, grać niejednokrotnie na estradach, w którym grali studenci, a potem ja grałem jako uczeń, więc powiedzmy, że na Akademii uczę się <laughs> rzeczywiście od tych już 2-3 lat, ale na Akademii byłem, miałem zajęcia już od wielu, wielu lat, więc miałem też okazję się oswoić i z tym budynkiem, i z tym wszystkim, więc była to rzeczywiście bardzo owocna współpraca, która bardzo mi otworzyła oczy i umysł na pianistykę współczesną, więc był to rzeczywiście chyba najlepszy możliwy wybór w momencie jakby zmiany mojego nauczyciela właśnie na przełomie klasy pierwszej, drugiej gimnazjum. Najlepsze, co mogło mi się przytrafić.
Wspomniałeś o Akademii Muzycznej w Katowicach i myślę, że Akademia jest dumna, że ma takiego studenta,
No, oczywiście mam nadzieję, ja się staram teraz niewątpliwie wszystko dopracowywać, być jak najlepszym na scenie, żeby przygotowywać się do tych występów wielkich w przyszłości, które niewątpliwie czekają chociażby przy okazji konkursu Chopinowskiego, ale też przy okazji konkursu organizowanego przez Narodowy Instytut Fryderyka Chopina.
który jest takim wstępem do tego dużego konkursu na jesieni.
Tak. Więc zobaczymy, jak wszystko będzie przebiegać w przyszłości, bo tego do końca nigdy nie wiemy, ale kierunek jest wytyczony i trzeba się go trzymać.
I trzymamy kciuki za to, żeby wszystko się powiodło, żeby ta ścieżka była jak najpiękniejsza. Bardzo Ci dziękuję, że poopowiadałeś nam trochę o sobie, o swojej artystycznej drodze i do zobaczenia!
Dobra, do zobaczenia.